Start trzeciego dnia. Za moment ruszam.
Się i naładujcie się pozytywną energią słoneczną, póki jeszcze ona jest. Nagrzejcie.
Chyba fragment tej samej trasy, co wczoraj albo przedwczoraj, o ile dobrze kojarzę, ale chyba coś się miało powtórzyć. Chyba bezpieczniej będzie podjechać trochę. Ile? Pół kilometra zostało przewyższenia.
A teraz gdzie jedziemy? Jeszcze w dół?
Kurwa, ale ostrożnie, bo tutaj się zabić można i to mówię
Prosto.
Ja pierdzielę.
autentycznie.
Poszaleli w końcu, przygoda, dystans, nie?
Nie, no ja to w ogóle nie wiem, czy to ma sens dalej. No to...
Aha, czekaj, no to tu już jechaliśmy.
A słuchajcie, my żeśmy stąd ten.
Tak, pierwszy dzień.
Pierwszego dnia tędy jechaliśmy. To jest to zejście takie.
A tędy z powrotem się dojedzie? Nie.
Tak, bo my żeśmy wtedy stamtąd przyjeżdżali.
Ale to...
Tylko nie wiem, jak tam daleko, wiesz. Nie wiem, jak tam.
O, dobra, pięknie. I co, i potem dalej co jest tutaj dalej?
Co? Tu później już się jedzie.
Ale są single? Bo miały być single, flow, a jest przejebane.
Też będzie, też ma być.
Dobra. Łyk wody dla ochłody. Pokazuję Wam widok i lecimy. O. Wyprzedzę, dobra? O, dzięki. A, mnie wyrzuciło. Powiem Wam, że fajny, przyjemny fragment. I znów singielek.
Puścisz mnie gdzieś na prostej? Dobra, biorę.
Poczekaj, poczekaj, bo taki ruch był.
Dobra, dzięki. Dobra, zaczynamy podjazd. Ponad 3 km.
1200 metrów z tego podjazdu. Piękne widoczki. Wcześniej był strumyk przy drodze, przy podjeździe. Powiem Wam, że naprawdę ten wysiłek jest wybaczcie, ale już się nie mogę wysłowić. Widoki rekompensują ten wysiłek, a tym bardziej jak tam było niżej bez słońca i strumyk płynął, to po prostu takie orzeźwienie było czuć. Wilgotne powietrze. A tutaj znowu już trochę skwar. Podjazd zakończony. Chwila na wyregulowanie oddechu. Łyknęłam sobie wody przed chwilą. Dzięki, dzięki! Ale błotko. Trochę niebezpiecznie tu. Dobra. Sytuacja względnie opanowana. Patrzcie, jak tu pięknie. Dobra, kawałek podjazdu, kilometr. Dobra, dzięki. Dzięki, dzięki. Masz.
Zaczekaj, mostek jest. Dobra, teraz możesz brać.
Dzięki.
Proszę. Korba. No słuchajcie, chyba nie było mi dane tu przyjeżdżać, jak widzę, co się dzieje. Korba teraz.
Można coś pomóc?
No jak, wiesz, może byłoby łatwiej we dwóch, no.
Tak. Próbujemy.
Dzięki. Wiesz co, z 5 klocków.
Naprawdę?
Tak, i już z górki, już ostatni podjazd niby jest za nami.
To jest wspaniała rzecz, co mówisz.
Dzięki bardzo za pomoc.
Nie, nie ma problemu. O! Ja spróbuj mnie dogonić.
No. Chyba cię nie dogonię, bo znowu mi się od ten. Jedź już, poradzę sobie. Korba. Jak to ja mam? No i właśnie.
Potem tylko z góry.
Już teraz w dół tylko, nie?
Tak. Jeszcze kawałeczek i będzie z góry.
Nie, ja krótszy, krótszy. No. Dobra, miło było? Przynajmniej szybciej mi robota zleciała.
No, niebezpiecznie ten fragment. Puścisz mnie, jak będzie gdzieś miejsce? Dobra, biorę. Dzięki.
Hej, szachmasz.
O! Dzięki za pomoc.
Nie, nic problemu, bez problemu.
No, dokręciłam, co?
Jak się udało?
Mocniej, no po prostu dokręciłam i wiesz.
Jak się udało? <laughs> Fajnie, fajnie.
No, ale już tu flow było na końcu po prostu petarda.
To jest zabawa była, tak.
No, no.
Jezu, ale...
Dzięki bardzo za pomoc.
Nie, nie ma problemu.
Jak tam dziewczyny?
Razem dzielnie? Zajebiście dzisiaj było. Dojechałaś?
Tak, dojechałam! Tym razem.
Dobrze.
283.
Rozmawiałem. Też był właśnie tam.
Dziękuję bardzo. Dojechałam. Tak wyglądam szczęśliwa, słuchajcie, po ukończeniu. Prawie bez przeszkód trzeciego etapu, prawie, bo dzisiaj była akcja korba. Ale jestem mega zadowolona z dzisiejszej jazdy. Bardzo mi się fajnie jechało, flow poczułam. No i tyle tak na gorąco, zaraz mi tu widzę bateria padnie. Więc gdyby nie ta korba, to maszyna by mnie dzisiaj nie zawiodła. Ale mimo tych wszystkich przeciwności, to naprawdę dzisiejszy dzień zaliczam naprawdę do udanych. Fajnie mi się jechało, rytm swój złapałam i tak kroczyłam do mety. Poczułam flow, dobrze się bawiłam i to najważniejsze, czyli to, po co przyjechałam dzisiaj na zawody. Pokażę Wam jeszcze, w jakim stanie moja fura dzisiaj wygląda, ale nic szczególnego. O, tylko brudna. I mój szczęśliwy numerek dzisiaj. Więc tak, polecam Wam tą przygodę, nawet jeśli jesteście takimi amatorami kolarstwa górskiego jak ja. Zapiszcie się na przyszłoroczną edycję, bo naprawdę emocje są gwarantowane. Dzięki za to, że byliście dzisiaj ze mną. Pozdrawiam Was serdecznie. Paulina z kanału Kobiece Dwa Koła. Nie zapomnijcie o subie, o kciuku do góry i o komentarzu. Słuchajcie, będę wdzięczna.